Michał, leci ci! Michałek, daj to. Daj to.
Moja mama to nie była nowiutka czapka.
O, tu przyszedł. Ja do taty, tak? A co ty tu zrobiłeś? A żeś pochlapał. Pod wodą. Czerwone ma z
On tylko podjeżdża, żeby zwolnić kładkę.
A.
Nie ma wolnej trasy. U nas nie ma plakatów, ale widziałem tam w
Zaraz będzie jechał drugi pociąg.
A nie, oni chyba mają swoje.
Tu po tym torze będzie jechał drugi pociąg zaraz.
To taki był wagon, że taki drewniany, I po środku tam
No. Chodź, chodź do taty, chodź. Chodź, chodź do taty, chodź.
I on tam był na wystawie i już go nie ma.
Tu będzie jechał pociąg zaraz, tak. Stamtąd przyjedzie.
Tata!
Widać?
Tak mają tam jednego odmalowanego TY OL49.
To po.
I ja nie wiem, co to
Zaraz będzie jechał pociąg. A kto tam z tyłu jest?
I nie wiem, co to za
Kto tam jest? Zobacz.
Się zostało na sam koniec.
Kto tam jest z tyłu? Tam, kto cię woła? Kto to?